Kochanie, nie mogę oddychać. Błagam cię, pomóż.
Robisz cosplay tego ziomka?
Nie żartuję, wezwij karetkę.
Nie, po co?
Kochanie, duszę się. Wezwij karetkę.
Ręce w górę i na ziemię. Bum, bum, piu, pał.
Jak nie wezwiesz karetki, to z tobą zrywam.
Już wzywam. Okej, wezwałem. A dlaczego nie możesz oddychać?
Mam astmę i nie mogę znaleźć mojego inhalatora.
Chodzi ci o to?
O Boże, tak gdzie to jest?
W koszu na śmieci. Powiedziałem jasno, że nie chcę, abyś paliła.
Ale to jest inhalator.
Nie obchodzi mnie to. Dla mnie to może być nawet odkurzacz.
Jesteś jakiś głupi. Kochanie, przyjedź mnie ratować, proszę.
Nie.
Dlaczego? Ty jesteś świadom, co się dzieje?
Tak, to za mojego kolegę Kacpra. Zemsta jest słodka.
O czym ty gadasz?
Próbowałaś się z nim umówić za moimi plecami. On mi o wszystkim powiedział. I wiem, co zrobiłaś z Damianem. Śmigło na gitarze, smoczy ryk, niedźwiedzie uga buga, eksplorowanie jaskini. Z nami koniec.
A co z karetką?
Anulowałem ją. Łomp, łomp. I can't breathe. Żyjesz? Hello?
Żyję, ty <laughs> znalazłam inhalator.
Zostaw suba albo zjecie Andrzej Duda.